Cześć, jestem Sylwia i witam Cię w podcaście Nadal Jestem Kobietą. Ten podcast to inicjatywa Karoliny Sobieraj z Fundacji Świadomi Życia i firmy Rzeka Zmian, której jestem założycielką. Przez cały miesiąc zgłębialiśmy temat marzeń. Rozmawialiśmy o tym, czy marzenia mają sens w trudnych momentach, czy zmieniają się na przykład po chorobie. Dziś zamykamy ten temat, ale popatrzmy jeszcze na te marzenia. Czym w ogóle te marzenia są? Marzenia to coś więcej niż tylko piękne wizje przyszłości. To siła, która nas napędza, która nadaje sens, szczególnie w takich trudnych momentach. Jak powiedział Paulo Coelho, marzenia są planami Boga względem nas. Warto się nad tym chwilę zastanowić. Czy nasze marzenia nie są właśnie takimi wskazówkami, w którą stronę mamy podążać? Marzenia motywują nas do działania, ale jednocześnie wymagają odwagi. Dlaczego? Bo nie każde marzenie od razu wygląda na takie możliwe do zrealizowania. Zastanów się, jakie było Twoje największe marzenie w dzieciństwie? Czy nadal jest w Tobie żywe? A może po drodze zmieniła się na jakieś inne? Ja marzyłam, żeby polecieć w kosmos i wierzcie mi, to jest dalej dla mnie żywe marzenie. Chcę Wam opowiedzieć o takich 5 krokach do spełniania marzeń, czyli o takiej drodze od marzenia do rzeczywistości. Marzenia są piękne, ale to, co nas najczęściej powstrzymuje, żeby je zrealizować, to brak planu działania. Chcę się z Wami podzielić właśnie takimi 5 krokami, które mogą pomóc zrealizować marzenie. Pierwsze, zdefiniuj w ogóle swoje marzenia, co konkretnie chcesz osiągnąć. Zamiast mówić chcę być szczęśliwa, zastanów się, co dla ciebie to szczęście znaczy, bo dla każdego znaczy co innego, a samo pojęcie chcę być szczęśliwa to jest bardzo abstrakcyjny taki konstrukt. Dlatego może być tak, że już jesteśmy szczęśliwi, a nawet o tym nie wiemy, albo dążymy do czegoś tylko właśnie w swoich myślach, a w ogóle nic w takim realnym życiu nie robimy w tym kierunku. Dlatego ten pierwszy krok jest bardzo ważny. Krok drugi to nie musisz widzieć od razu takiej całej drogi. Ważne jest, aby ruszyć z miejsca, czyli po prostu zrób pierwszy krok. Czasem pierwszy krok to po prostu zapisanie swojego marzenia na kartce, ale tak właśnie bardzo specyficznie. Krok trzeci to znajdź wsparcie. Szukaj ludzi, którzy cię inspirują, słuchaj, czytaj. To przecież mogą być twoi przyjaciele, mentorzy, podcasty, mam nadzieję, że <laughs> nasz też, czy inspirujące filmy, Bądź otwarta. Krok czwarty, bądź wytrwała. Marzenia wymagają czasu i cierpliwości. Nie poddawaj się, kiedy pojawią się zwłaszcza takie pierwsze przeszkody. I krok piąty, świętuj małe sukcesy. Ciesz się każdym takim drobnym krokiem, który zbliża cię do twojego marzenia, bo to motywuje do dalszego działania. Możesz zrobić sobie od razu albo potem takie bardzo proste ćwiczenie. Weź kartkę papieru, napisz jedno marzenie, które chcesz zrealizować w tym roku, a pod spodem wypisz takie drobne kroki, a najlepiej taki jeden, który możesz zrobić od razu dzisiaj, a który przybliży cię do twojego marzenia. I chcę Ci właśnie polecić kilka takich książek i filmów, które mogą Cię zainspirować w tym, jak można być wiernym swoim marzeniom i jak je realizować. To oczywiście Wielka Magia Elizabeth Gilbert, książka o kreatywności i odwadze, która jest potrzebna, żeby marzyć. Druga książka to przepiękna książka, bo też w tej książce znajdziecie wiele cudownych baśni, które otwierają nas na właśnie taką sferę marzeń. To jest oczywiście Biegnąca z wilkami. Jeśli szukacie siły i inspiracji, by odzyskać kontakt ze swoimi marzeniami, to jest właśnie lektura dla Ciebie. A z filmów polecam oczywiście Forrest Gump, historia człowieka, który pokazuje, że każde marzenie można zrealizować, jeśli wierzymy w siebie. I Cudowny chłopiec, poruszająca opowieść o odwadze, marzeniach i przyjaźni, no i oczywiście wspaniała Julia Roberts. Patrząc na cały styczeń, widzę też, jak wielką siłę mają marzenia. Bez względu na to, czy chodzi o zdrowie, małe cele, czy wielkie plany, każde nasze marzenie ma wielki sens. Nie wszystkie marzenia oczywiście zrealizujemy od razu. Czasem droga jest ważniejsza niż cel. To właśnie podczas tej drogi uczymy się przecież najwięcej o sobie. Chciałabym, aby każda z Was po wysłuchaniu tego odcinka zrobiła coś małego dla swojego marzenia. To może być telefon, zapisanie się na kurs, a może rozmowa z bliską osobą. Nie wiem. Mam nadzieję, że znajdziecie ten właśnie jeden mały krok. Pamiętaj, Twoje marzenia mają znaczenie. Daj sobie czas, przestrzeń i odwagę, by je po prostu zrealizować. I oczywiście zapraszamy wraz z Karoliną za tydzień do naszego podcastu, jak zwykle w poniedziałek o 20:00.